Nie można odmówić zaangażowania takim zawodnikom właśnie jak Repka, jak Fran Tudor, no i przede wszystkim Patryk Makuch, który mógłby...
Który tracił piłkę za każdym razem.
Ale to nie ma znaczenia, ale nie, no nie, nie do końca. Nie...
Proszę powiedzieć, co, jak włączyłeś komputer ze statystyk, <laughs> co wyczytałeś?
No nie można powiedzieć, no mia... rzeczywiście chyba siedem pojedynków na siedemnaście wygranych, ale dobrze wiemy, jaki jest element i gdyby nie było Makucha w składzie, to byśmy w ogóle o tym nie rozmawiali, bo to by nie byłoby dostrze- dostrzeżone.
Biegać można,
A uważam, że Patryk Makuch...
bieg, biegać można na budowlanych Częstochowa.
Nie, no ale to jest taki głupi truizm, no gdzie?
Piłkarz jest od grania w piłkę, a nie od biegania.
No ale co, no jednak się sprawdza w składzie. Trener Papszun chyba się zna na piłce i na niego stawia, tak?
Oczywiście, oczywiście. Jak najbardziej. No jeżeli klocek pasuje, to,
No ale...
to gra jest.
<laughs> Ale nie pasuje?
No pasuje, no mówię, że jeżeli klocek pasuje, to gra jest.
No, no to ja, no to... No, no to bez sensu tak mówić, że na, na budowlanych.
Fa- facet nie umie ogólnie grać w piłkę, no.
Nie umie, Patryk Makuch nie umie grać w piłkę.
Nie, nie umie grać w piłkę.
A, a strzelił gola piętką ze, ze Śląskiem.
A, no tak.
Strzeliłby trener takiego? Myślę, że nie.
Nie wiem. Musiał, musielibyśmy się założyć.
Panu bliżej wam której opinii?
Nie no, jak z tobą tutaj czasami broniłem Patryka, tak dzisiaj powiedziałem ci, że, że go nie wybronisz. No tak jak przy, przy,
Nie, no no panowie, no dajmy spokój.
Jeździć bez
przy
Ale
głowy i nic, i nic
wyniku...
na boisku trzeba oddawać serce za drużynę i to jest gość, który to robi.
więcej. Serce to tam...
Gdyby nie było Patryka Makucha, to Brunesz by nie strzelił bardzo dużej ilości goli, bo on absorbuje obrońców.
Gdyby w miejsce Patryka Makucha był troszeczkę yy, umiejący grać w piłkę zawodnik,
Kto? Kto na przykład? Jakiś taki przykład. No kto by, kogo, kogo by tam trener wsadził?
Proszę.
siebie na przykład.
Rondi? Czy gra lepiej w piłkę?
No nie, no ja nie mówię tam Rondić czy tam inny, tylko po prostu zawodnik, który umie się obsługiwać z piłką.
No to może Gutkowskisa zamiast Arki.
Na przykład.
I, I on by się lepiej sprawdził niż Makuch.
No na przykład w tych sytuacjach dzisiaj, dzisiaj na pewno.
Nie, no dajmy spokój, dajmy spokój, dajmy spokój.
<laughs> Dzisiaj na pewno.
Tak. Nie bez powodu idzie do Arki.
<laughs>
No tak.
Piasecki, Musiolik, Zwoliński. Nikt z nich nie dał tyle tej drużynie, co Patryk Makuch do tej pory. Mimo tego, że Makuch wykonuje inną robotę, ale bardzo jest jego wkład niewidoczny przez to, że mamy Brunesza teraz, więc sobie porównujemy to z tym, że jest okej, jest super dziewiątka, więc na takiego Makucha to sobie myśl, możemy powiedzieć, żebyśmy go odsprzedali. A jak zauważył, zauważysz, jakby nie, Brunesz jest szansa, że odejdzie. Jakby nie było też Makucha, to zostajemy z Rondiczem i co? I Tomek Walczak z rezerw?
Ale my nie o tym mówimy. My mówimy o tym, czy Makuch umie grać w piłkę.
No jak o tym nie mówimy?
No nie umie, no.
Nie umie grać, no.
No nie umie.
Jeszcze zapomniałeś o Roszy
On umie biegać tylko.
Ale jak nie umie grać w piłkę?
ewentualnie.
Co to znaczy nie umie grać w piłkę?
No nie umie. No nie umie grać w piłkę, no.